It's time! Dzień dobry moi drodzy, witam Was w kolejnym vlogmasie, bo siedemnastym. Zaczynamy. I właśnie jestem w drodze na swoje pierwsze zajęcia fitness, czyli na A B T. Potem zaraz przełożyłam sobie zumbę na rano, w zasadzie nie za moją namową, ale bardzo się cieszę, bo wszystko ogarnę. Musimy obskoczyć jeszcze aptekę i Biedronkę, także intensywnie dzisiaj przed nami. Ja już, moi drodzy, jestem po pierwszych zajęciach, także lecę na kolejne. Bardzo się cieszę, że dzisiaj tak wyszło, że mam tak zaraz po sobie, że tak powiem, te zajęcia. No bo nie ukrywam, mam dzisiaj mega dużo rzeczy do zrobienia, a przy okazji pójdę w to drugie miejsce, to obskoczę aptekę i Biedronkę, bo muszę dzisiaj zrobić dwa serniki, o ile nie trzy. Także powiem Wam szczerze, że jest co robić dzisiaj. Muszę posprzątać jeszcze łazienkę, podłogi, bo resztę mam ogarniętą, jest wszystko w miarę schludnie i czysto. Także bardzo się cieszę, boli dupa, pośladki, brzuch, nogi, wszystko mnie tak pali, boli, że masakra, ale fajny dzisiaj był trening. Także zaangażowałyśmy nawet ręce. No i co? I w przyszłym tygodniu już jest wigilia, słuchajcie. Niesamowicie bardzo szybko to zleciało. Jestem w ciężkim szoku, że to wyszło tak, a nie inaczej. Ehm, dzisiaj w ogóle przychodzą do mnie goście na kawę i ciasto z okazji moich urodzin czwartkowych. Mam nadzieję, że uda mi się wszystko dzisiaj zrobić, nagrać i ogarnąć. Na szczęście jutro jeszcze mam wolne, więc jeżeli nie wyrobię się dzisiaj ze wszystkim, to oczywiście jutro też wszystko zrobię, co będę musiała dokończyć. Ja się zamachałam, słuchajcie, po tych zajęciach. No, no i co? Ja idę, słuchajcie, tuptać na kolejne zajęcia. Mam nadzieję, że zdążę obskoczyć, co mam obskoczyć. I chciałabym jeszcze dzisiaj podjechać na zakupy, jak nie dzisiaj, to jutro. No ale zobaczymy, co z tego wyjdzie. Także widzimy się na Zumbie z seniorkami. Hello! Wróciłam do domu, szybki haul zakupowy z Biedry, bo była najbliżej i kupiłam, słuchajcie, tyle rzeczy. Dwie śmietanki trzydziestki szóstki, bo będą potrzebne dzisiaj do ciasta. Będziemy robić zaraz tasting. Słuchajcie, uwielbiam połączenie czekolady z pomarańczą i musi być tasting. Koniecznie. Kupiłam ciasteczka do sernika, bo dzisiaj mamy dzień pieczenia. To do lodówy nie musi iść. Do tego kupiłam brzoskwinie też do sernika. Jeden sernik będzie, mam nadzieję, lotusowy. Muszę pojechać jeszcze na składniki po lotuska. Więc zobaczymy, jak mi to wyjdzie. I w ogóle na ciastka i na tą krem u góry chciałabym lotuskowy. Kupiłam baby banany.
Mamy trochę tych owoców, więc spoko. Kupiłam Kubie dwa energole, bo jednego ma w lodówce i ja dzisiaj wyjątkowo powiem Wam, też chcę. Więc wzięłam sobie blaczka, niech się chłodzi. I w moim przypadku jest to tylko Black Mojito. I nie jest to najzdrowsza rzecz, oczywiście. Wszyscy doskonale o tym wiemy, ale niestety muszę się dzisiaj tym wspomóc. Do tego wzięłam tak, yy, proszek do pieczenia, cukier wanilinowy, sztuk dwie, powinny być sztuk dwie, ale dwa cukry i jeden proszek do pieczenia. Było akurat masło w promocji i dużo taniej niż w Lidlu, z czego jestem bardzo zdziwiona, więc wzięłam trzy masła, a że będę piekła dwa serniki, to nie wiem, czy będzie mi aż tak dużo potrzebne. Ja masła z reguły nie jadam, ale wiecie, o co chodzi. Oczywiście apteczka domowa, nie? Bo to też się przyda. Co ja tu jeszcze żem nabrała? O, ten drugi cukier mi się udało, słuchajcie, znaleźć. Drugie lekarstwa. Ketchup jeszcze, bo nam się skończył. A raczej jest już na wykończeniu. To, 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 to. No, dobra, wróciłaś do swojej wagi. Jeszcze mam siłę i werwę, bo jest to edycja, słuchajcie, limitowana. Nie byłabym sobą, gdybym się nie powstrzymała. No ja wiedziałam, jak w Lidlu je zobaczyłam, że ja muszę je zobaczyć. Jak one smakują. I love it. Uwielbiam połączenie czekolady z pomarańczą. To jest moje best of the best. Zaraz zobaczymy. Najpierw tak, opakowanie śliczne. Zapach. O. Mhm. Mhm. Mm-mm. Pieski nie mogą czekolady. Mhm. Ale to jest dobre. Witam Was serdecznie, moi drodzy, ponownie w mojej kuchni z blachą, z miską i ze wszystkimi możliwymi składnikami, których Wy nie widzicie aktualnie. Ale mamy ciastka, mamy cukier, mamy mąkę, jajka, wszystko jest. E, także będziemy się teraz zajmować pieczeniem sernika. Jest godzina, słuchajcie, dwunasta trzydzieści. Plus minus taki orientalny czas na przygotowanie tego to nie ma być godzina dwadzieścia, zobaczymy, who knows, who knows. Także ja się zabieram za robienie sernika, Was przestawię trochę niżej, żebyście coś mogli widzieć i widzimy się już w kolejnych ujęciach zrobienia sernika, ponieważ goście będą dziś o siedemnastej.
Jaka ja jestem czerwona, <laughs> jak mi jest, słuchajcie, ciepło. Niesamowite. Umyłam podłogę, także czekam, aż mi wyschnie jeszcze tylko w łazience i przestawiam znowu dom do góry nogami. Pięknie już jest. Naprawdę jestem bardzo zadowolona ze swojej pracy dziś. Także tram, tram, tram. Wszędzie pięknie, czysto. Podłogi umyte, odkurzone. Lilusia na kanapie sobie leży, patrzcie na nią. Puściłam Sad Eye, serniczek, moi drodzy, wyszedł przepięknie. Choinka robi nastrój, kalendarz robi nastrój, także pięknie. Masakra, powiem wam. Się zmachałam jak stąd do księżyca, serniczek się studzi, bo jeszcze do niego będzie polewa. A ja wezmę sobie sypko lekarstwa. Drodzy, czekam na telefon, więc w międzyczasie, póki siedzę przy biureczku i doświetla mnie choinka i piękne światełka, to otworzymy sobie okienko numer siedemnaście, bo dzisiaj mamy siedemnasty vlogmas, czyli siedemnaste okienko i właśnie, słuchajcie, rzuciło mi się w oczy i jest to coś całkiem sporego. Pachnie bardzo ładnie, więc zaraz sobie otworzymy i się dowiemy, co jest w środeczku. Lilusia, bo ona to jest pierwsza, bo myślę, że to są jakieś... I co my tutaj mamy? Uuu, Luxury Car Air Freshener, czyli taki dyfuzor do samochodu. Mamy, słuchajcie, dyfuzor do auta, ale ekstra i to w tej takiej fajnej wersji. Zobaczcie, ale super. Jak kiedyś zdam prawo jazdy i będę miała swoje autko, <laughs> ale świetne, genialne. To tutaj mam jeszcze jeden taki wkład do środka. O, i uchwyt do auta. Mega sztos. Także tu mam dwa jakby w środku. Jeszcze schowam sobie to opakowanie. Powiem Wam, naprawdę idzie w tym kalendarzu popróbować wszystkiego. Zrobię tak, żeby to nie spadło. Tak wygląda i to będzie elegancko wyglądało w aucie. Także tak się prezentuje numer siedemnaście, jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy człowiekowy. I mamy to samo, co było, czyli takie oto pyszniutkie sticksy, więc znajdę jej takiego otwartego sticksa, żeby nie marnować i nie otwierać wszystkiego i dam Lilusi sticksa. Także jeżeli chodzi o kalendarz adwentowy z Ritualsa, to jestem w szoku i to może bardziej mnie zmobilizuje jeszcze do zrobienia swojego prawa jazdy własnego. A tak a propos, prawdopodobnie jutro jadę na jazdy z rana, więc trzymajcie kciuki, życzcie mi powodzenia, bo nie powinnam się w ogóle chwalić, bo tam będzie mi źle. Do domu, słuchajcie, po ostatnich już zajęciach i biorę się za robienie serniczka, tym razem lotuskowego i mamy krem. Madzia kupiła mi te rzeczy, więc thank you so much, bo była po drodze. Jestem fest ciekawa, jak to smakuje, więc zaraz sobie to sprawdzimy. Polewa mi bardzo ładnie zastygła na tamtym serniczku. Zobaczymy, słuchajcie, co z tego będzie.
Mhm. Zamieniłam, słuchajcie, mój dom w cukiernię. Mamy tutaj, uwaga, gotową kąpiel wodną. Ja jestem w ogóle strasznie czerwona, straszny mam katarek, słuchajcie. No i co, moi drodzy, widzimy się, myślę, że już jutro, na spokojnie. Także ja bardzo Wam dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że ten vlogmas był satysfakcjonujący, chociaż w jakimkolwiek procencie i że podobał Wam się tak samo jak mi. A ja zabieram się za włożenie sernika do piekarnika i będziemy widzieć się już jutro na ozdabianiu. Także do zobaczenia. Cześć!